Ale nikt nigdy nie pozwolił, żeby Polskę wpisywać do jakiegoś obcego państwa, które nie będzie dbało o nasze interesy, nad którym nie będziemy mieli żadnej nawet teoretycznej kontroli. Jeżeli przychodzi teraz pan Scholz z panem Macronem, panią der Leyen, mówią: Polacy, oddawajcie swój dostatek i swój dobrobyt, to my musimy powiedzieć nie, nie, kurwa nie, no.
Brawo!
Bardzo przepraszam, uniosłem się, przepraszam za to słowo, ale to jest naprawdę, to jest strasznie ważne, co się dzieje w tej chwili.
Brawo! Brawo!
Nie możemy pozwolić na to i musimy, tak jak ci dziewiętnastowieczni endecy, dwie rzeczy mamy do zrobienia. Jedno to, mówię, rządzącym, ktokolwiek rządzi, elitom politycznym mówić, nikt was nie upoważniał do podpisywania żadnych kamieni milowych, które Polsce odbierają niepodległość.
Brawo!